Pozwólcie, że refleksje związane z tym dzisiejszym naprawdę niezwykłym wydarzeniem zwiążę z rocznicą, która przypada jutro. 81. rocznicą napadu na Polskę ze strony Rosji Sowieckiej. To był, jak się sami doskonale wiecie, prawdziwy nóż w plecy. To oznaczało, że Polska już w tym momencie była prawdziwie samotna, uciskana z jednej i z drugiej strony przez systemy totalitarne. Ten ze wschodu niósł ze sobą bardzo wyraźny program ateistyczny walki z Kościołem. Religia była dla nich, jak to Marks pisał, opium, czyli narkotykiem dla ludu, który to narkotyk ogłupia i nie pozwala normalnie człowiekowi funkcjonować. Lenin troszkę z taką ironią powiem, że zgodnie z duchem rosyjskim nieco zmienił tę formułę Marksa i powiedział, że religia to jest gorzałka dla ludu. To z 1905 roku słynny jego artykuł o socjalizmie. Mówię o tym dlatego, że trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że właśnie wtedy, w 1939 roku, rozpoczęła się bardzo systematyczna walka z Kościołem, z ludźmi wierzącymi, z duchowieństwem. Przybrało to kształt symboliczny tego, co mówimy, Katyń. Wiemy, że w tych obozach jenieckich polskich oficerów byli także polscy kapelani. Oni pierwsi zostali zamordowani. I to tuż przed świętami Bożego Narodzenia 1939 roku chodziło o to, aby ci więźniowie obozów jenieckich nawet w czasie świąt w niewoli nie mogli zaznać obecności księdza. I nie dziwcie się także temu, że to jest paradoks. Ta figura Matki Bożej przetrwała tu w Krakowie, w tym miejscu, czasy hitlerowskie.
Też naznaczone walką z Kościołem, ale nie wprost tak silny był atak przeciwko religii, jak ze strony Rosji Sowieckiej, Związku Sowieckiego. No i konsekwencją tego było także to, że wtedy, kiedy dochodził do szczytu tak zwany okres stalinowski, uznano, że w tej kopule już nie ma miejsca dla Matki Bożej i że trzeba ją usunąć. To się wpisuje w całą tę logikę tamtych czasów i tamtego systemu. Ale widzicie, i to jest takie zawsze bardzo pocieszające, zawsze znajdą się ludzie, którzy potrafią ocalić to, co najświętsze. Nie tylko to, co kryją w swoich sercach, ale co dla nich jest bardzo święte i ważne, a znajduje się na zewnątrz pewien symbol, pewien wyraz ich wiary, ich miłości, ich nadziei. I to sprawiło, że znaleźli się ludzie, którzy uważali, nie mogą przyłożyć ręki do zniszczenia fizycznego figury Matki Bożej, że trzeba tę figurę jakoś ocalić. I co więcej, zadbali o to, żeby ona tutaj w tym gmachu pozostała, chociaż upłynęło od tamtych lat, od tamtego czasu bardzo wiele lat i sprawa została jakby zapomniana i miejsce ukrycia też pozostało zasłonięte. A jednak przyszedł moment, kiedy ktoś powie przypadek, inny powie, Matka Boża tak chciała, naraz pokazuje się, jest. I stąd ta wielka radość, że nie tylko odkrycie figury Matki Bożej, konieczna oczywiście także konserwacja tej figury, ale także dzisiejsza uroczystość, żeby mogła Matka Boża królować z tej wysokości nad Krakowem i tak cudownie stąd oglądanym przez nas wszystkich i podziwianym. I to jeszcze w towarzystwie nieodległej świętej Barbary, która w jakiejś mierze także podzieliła los tej figury. Też trzeba było ją usunąć. Też znaleźli się ludzie, którzy uważali, trzeba, kiedy przyjdzie czas stosowny, przywrócić jej miejsce należne i stąd króluje także nad Akademią Górniczo-Hutniczą. Nie dziwmy się także temu, że ta wspaniała inicjatywa powołania Związku Młodzieży Przemysłowej i Rękodzielniczej była związana z postacią świętego Stanisława. Wiadomo, młodzieniec, Ktoś, kto jest w naturalny sposób bliski młodym ludziom. Ale zwróćcie uwagę, moi drodzy, na to, że właśnie w tym życiu świętego Stanisława Matka Boża zawsze odgrywała wielką rolę i go umacniała w chwilach trudnych, w chwilach podejmowania decyzji, by nie ulegać, jak to niektórzy sądzili wtedy, młodzieńczemu kaprysowi i uciec z Wiednia, albo po prostu, żeby wybrać swoją drogę i konsekwentnie nią dążyć aż do ostatnich dni. I w tej drodze Matka Boża jemu towarzyszyła. I też nie dziwcie się, że ci, którzy chcieli powołać ten Związek Młodzieży Przemysłowej i Rękodzielniczej, nie tylko myśleli o świętym Stanisławie Kostce jako o bezpośrednim patronie tej instytucji i tego miejsca, ale także o Matce Bożej, która miała patronować całemu temu wspaniałemu przedsięwzięciu. Dzisiaj ona wraca, zajmuje swoje miejsce na szczytach Krakowa, bo tak możemy powiedzieć, patrząc na inne, najbardziej wspaniałe budowle tego królewskiego miasta. Ale chciałbym, moi drodzy, żeby właśnie Matka Boża także królowała w waszych sercach, żeby w chwilach i tych radosnych, ale i tych trudniejszych była dla was zawsze matką, do której z całą odwagą, z całą ufnością można się udawać i przedstawiać jej swoje najbardziej osobiste sprawy, ale nie tylko osobiste, swoich najbliższych, kolegów także, przyjaciół, ale także naszej ojczyzny, żeby mogła cieszyć się autentyczną wolnością, bo autentyczna wolność to nie tylko to, że jakiś kraj cieszy się suwerennością polityczną. Autentyczna wolność, na to kładł nacisk zawsze Jan Paweł II, przedtem kardynał Karol Wojtyła. Autentyczna wolność mierzy się wolnością religijną. Jeśli gdzieś jest wolność religijna w pełni, mogąca się w pełni także objawiać, tam możemy powiedzieć, tam cały naród jest wolny. I w tym sensie możemy także dzisiejsze nasze spotkanie, naszą uroczystość potraktować jako szczególny dzień wolności, będący odpowiedzią na to, co się wydarzyło w Polsce w tragiczny poranek niedzielny 17 września 1939 roku.